Cześć, z tej strony Magda z kanału Pani Akwarystka i chciałabym dzisiaj Wam przedstawić pewien, pewien fajny trik, jak trzymać w fajny sposób rogatka, bo czasami może być z nim problem. Jest problem, bo on nie wygląda dość atrakcyjnie, kiedy tak leży sobie luzem. Dlatego poskromimy dzisiaj tego rogatka, a mam dwa, jeden meksykański i drugi szorstki, i go umocujemy tak, że będzie wyglądał fajnie, ciekawie i nie będzie w ogóle nam przeszkadzał. Do tego potrzebny jest kamień, żyłka, na pewno każdy ma żyłkę, nożyczki. No może nie każdy ma żyłkę, ja nie mam, musiałam ukraść dla Marcina. Odcinamy taki spory kawałek żyłki i mocujemy go do kamienia, tak na dwa albo trzy wiązania. Kładziemy rogatka i jego teraz przywiążemy sobie tą żyłką. Trik polega na tym, aby nie zrobić tego za mocno, ponieważ żyłką możemy go przeciąć na wpół. Prawda, że to jest bardzo prosty sposób i bardzo efektywny. Zobacz, jak to ładnie wygląda. Teraz tylko musisz znaleźć bardzo dobre miejsce pasujące w Twoim akwarium, aby wyglądało to całkiem, całkiem. Kiedyś w ten sposób właśnie mocowałam mech do kamieni, aby on się nie unosił w toni wodnej i w ten sposób pomyślałam, że będzie to bardzo dobry pomysł na rogatka, z którym od jakiegoś czasu miałam problem. Zobacz, mam tutaj już kilka fajnych krzaczków. Ten właśnie po prawej stronie, który przed chwilą zrobiłam, ten jest wcześniejszy, tamten jeszcze starszy i tutaj jeszcze jeden. To jest naprawdę świetny sposób. Górami po bójkach już trochę się uspokoiło. E, młodszy samiec wyzdrowiał i to nawet <laughs> bardzo szybko, o dziwo, i panuje taka troszeczkę większa zgoda. Całe szczęście. Jestem ciekawa, czy Wy macie jakieś swoje ulubione triki do wiązania czy przymocowywania roślin. Ja przeważnie to robię albo na klipsy, albo na kamień, na żyłkę. Klipsy to są te do żywności. Pewnie mieliście okazję już obejrzeć na moim kanale. Czekam na Wasze komentarze. Chętnie przeczytam. Do usłyszenia. Pa!